Biwak, jak widzicie, warunki trudne. Możesz tam trochę pokazać, jak to wygląda. Zobaczcie, jak wyglądają chłopaki w kurzu, w bałaganie. Próbujemy coś zjeść.
Ale jedzenie bardziej przypomina jedzenie.
Jedzenie jest takie, że trudno sobie to wyobrazić, ale próbujemy jakoś przetrwać. Spanie w namiocikach przy temperaturze 5 stopni też jest przygodą, aczkolwiek
Wszystko, co masz, masz na sobie.
nie jest tak źle, nie ma co narzekać. Moja ręka już tak trochę lepiej. Łukaszek dzisiaj machał nogą na OS-ie. Mówię, co robisz? Nie czuję nogi. Także jesteśmy naprawdę w takim piekle dla nas, jeżeli chodzi o ból, o to, żeby przetrwać, a jeszcze do tego trzeba po prostu wsiąść do samochodu i jechać. Staramy się przetrzymać te trudy i w jakiś sposób jechać dalej. Obiecaliśmy, że przejedziemy ten rajd. Samochód działa, wszystko działa, więc tylko żeby ten łącznik między kierownicą i pedałami, między
Urządzeniami nawigacyjnymi.
twoimi urządzeniami, żeby też działał, to będziemy po prostu jechali. No, trzymajcie kciuki. Który to już dzień?
Trzy dopiero dzisiaj, czwarty, Krzysiu.
Czwarty dzień dopiero.
A jak kierowca prosi cię na odcinku, żebyś mu zmienił bieg, to nie jest dobrze, ale trzeba jakoś do przodu.
No, miałem takie momenty dużej bardzo niemocy w tej nieszczęsnej mojej ręce. Idziemy teraz do parku. Zobaczcie, jak wyglądają te samochody. Tu bidulek jeden na kapcie stoi.
No ale zobaczymy naszego, jak wygląda.
Za płotem są nasze auta. Zaraz podejdziemy do naszego samochodu. Jedna modlitwa i jedno marzenie. Ah, it's yours. Okay. I cross finger for you. Morning. Zaraz podejdziemy, mój drogi, do naszego auta i jedna jest modlitwa. Zapali czy nie zapali. Zaraz zobaczycie z nami, czy zapali. Tak.
You make the overboost and the system say, and in the dunes?
Yeah. Oh my God. Just on the dunes it's heavy, very.
No, and I said, fuck, how heavy is the dunes?
My God.
And I,
But you have reset?
yes, but
Reset for the second and directly gone.
no, the problem is the FIA system, it's just yes,
Ah, when it's overboost, you have a problem with the data. Yeah.
and FIA block company. This means that the FIA must
Idziemy? Całkiem dobrze Nasz samochód wygląda. Z grubsza jest wszystko tak samo. Tu trochę dokleili błotniczek. Wczoraj coś tam musiałem lekko dodać. Już się wszystko dosyć mocno rusza. Ciekawe, czy lampeczka zostanie. No jest. No i dochodzimy do najważniejszego momentu. Zapali czy nie? Wchodzę do środka. Nie jest łatwo, ale trzeba atakować. Main. Ignition. Teraz się grzeje. Czekam chwilę. No zapal, kochany. To jest najpiękniejszy moment. Już mi lżej, to wiem, że ruszymy. Temperatura.
Masz robotę dzisiaj.
Yeah. O Boże. Tak boli, że można zwariować. Nie wiem, jak to jechać, wiesz?
Komentuję tam.
My walczymy ze sobą, kogo bardziej boli, niż jedziemy, żeby się ścigać. To jest przerażające.
Czapki mogę zabrać, już nie, raczej nie będą tu potrzebne.
Tak.
Jak się czujesz, Krzysztof?
Lepiej nie mówić. Czuję się jak zabity pies. Już było trochę lepiej, bo myślałem, wiesz, po nocy, że będzie dobrze, że już będzie ten ból mniejszy. Pierwsza do biura i takie wrażenie, jakby ktoś nóż wbijał, wiesz, od góry, jakiś szpikulec do kości. No, taki ból. I się przesuwa, później drętwieje ręka i nic nie możesz zrobić. I jedziesz tak po prostu, żeby tylko jechać, żeby przetrwać. Nawet chwilami zaczynamy szybko jechać, już wszystko pasuje i jest dobre tąpnięcie, takie uderzenie silne. I wszystko od nowa. I ja zwariuję po prostu. Mam tego dość.
Look this side, Bernard. This side is
Then I will call the rider guy.
Yeah. And this one, oh, this one I don't know. Some oil here from both sides.
Like, I don't know.
Yeah, but it could be that.
Yeah, you think?
There's a oil.
It lost pressure. Huh? Okay.
They have oil here, you can see the mark here. And from here, look. Both sides.
Ah, maybe.
But it's fine. I will call the rider guy for inspection, but I have the
Sure. Sure.
Jest kamper? Jest kamper?
Mamy kampery przygotowane. Czeka już na ciebie rehabilitacja, drenaż, wszystkie zabiegi.
O, fajnie.
Łukasz poszedł się już regenerować. Mam nadzieję, że wrócicie do siebie.
Codziennie rano, wiesz, takie jest poczucie, że dam radę, że wszystko będzie dobrze. Wsiadam do samochodu, nawet z taką chęcią, będziemy zasuwali. Dwa takie ciężkie uderzenia dzisiaj dostaliśmy, ale takie, że znowu mówię, nie no, wszystko się połamało. I znowu.
A dzisiaj synuś mnie łapał <laughs> za rękę, wyobrażacie sobie? Synuś mnie łapał za rękę. Pełna prędkość na odcięciu. Wyprzedzamy kurzaka oczywiście, bo chcieliśmy tego Jakopiniego wyprzedzić. I jedna dziurka, podbicie, taka wiesz, taki garbik i nagle patrzę, a tu taka skocznia, nie?
Ale maleńka taka tylko. Taka tylko, że złożyła zawieszenie.
Yahoo, 170 na godzinę, tak? I widzimy obydwaj. Ty wiesz, że mnie złapał za rękę, bo myślał, że jak giniemy, to jak przyjaciele.
No pewnie.
Normalnie mnie chwycił za rękę i się przytulał. I wiesz, i tylko auto opadło, o ja pierdzielę. Auto opadło, rzuciłem w drugą stronę, złapałem i mówię, co mnie za rękę łapiesz, nie?
Dzisiaj Marcinek masz dużo roboty, powiem ci.
Ale jestem gotowy, zobacz, stół czyściutki,
O Boże.
Na wieczór.
wszystko jest clean, wszystko jest gotowe, sprzęt. Co potrzebujecie, to macie. Ale musimy się ogarnąć do jutra. Jutro kolejny dzień, potem 2 dni. Jeszcze mamy kawał roboty.
To już jest po praniu?
<laughs> To jest po praniu?
To jest po praniu, tak.
To już jest po praniu?
Tak.
Dosyć ładnie wygląda jak na ten. To moje? Nie, to Łukaszka po praniu. No ładnie.
No tego nie powinniśmy pokazywać, <laughs> ale to jest Dakar, panowie.
Łukaszku, jak ci ładnie uprali. Widziałeś?
<laughs> Widziałem właśnie, no.
Ładniutka.
Nowiutka koszulka.
To jak leżał pod samochodem i próbował odnaleźć, no. To była całkiem ładna, ale powiem ci tak, ta strona jest całkiem dobra.
To była nowa koszulka.
Tutaj wszystko z grubsza jest. Na brzuszku też ci się trochę odbiło.
To była nowa koszulka.
O Boże. Powiedz mi, jak tu przetrwać jeszcze dzień? Ja zawsze myślę, że już będzie lepiej, że już będzie szło do góry, a to jeszcze dzień. A to nam zostało ile?
Dopiero 4 minęły, czy 8.
Zawsze się cała rodzina ze mnie śmieje, bo jak ja już się śmieję, to wiedzą, że naprawdę boli. <laughs> Zamknij to w piździec. Na tym maratonie rok temu nieco mniej wyjeżdża na pewno. Zobacz, popatrz, jak on okleił trochę inaczej.
To zobaczyć. Napoili wiesz. Jak było? Jak była?
Wróciliśmy na biwak po 2 dniach na pustyni, więc prysznic jest jedną z najbardziej pożądanych rzeczy aktualnie. Tu obejdziemy choć. Chłopaki już samochód wzięli w obroty, robią. Zaraz Marcin będzie musiał mnie i Hołka reanimować, bo jesteśmy naprawdę ledwo ciepli. Noga drętwieje mi tak, że normalnie podczas OS-u ćwiczę, <laughs> można powiedzieć. Hołek się pyta, co ty robisz? Czołem, chłopaki.
Dobra. Tak jest.
Także ja na odcinku ćwiczę normalnie, bo mi tak drętwieje ta noga. Hołek mówi, co ty robisz? Ja mówię, ćwiczę, bo już nie czuję nogi. Także naprawdę ciężki dzień. Piekielny, cały czas w kurzu za innymi zawodnikami. Mieliśmy też małe przygody nawigacyjne. Ale dobra, no jesteśmy na mecie i generalnie cały czas do przodu. Trochę rehabilitacji i myślę, że jutro znowu ruszymy.
Pokaż nam proszę jeszcze, jak wygląda od środka właśnie tutaj temat kąpieli. W jakich warunkach żyjecie.
Zobacz, nie jest tak źle. Jak już jesteś na biwaku, to nie ma tragedii, nie? Jest ciepła woda. Czego jeszcze można chcieć? Także ja teraz uciekam i robimy przerwę. Trzymajcie się.
Kawkę? Całkiem miło wypić sobie kawkę. Bardzo lubię kawę. Kawa <clears throat> trochę pobudza, daje dobry smak po jedzeniu. Zjedliśmy, ale zaraz pokażę Wam ciekawą, myślę, rzecz, bo mechanicy w tej chwili robią taki większy przegląd. Wymieniają całe zespoły napędowe, skrzynia biegów. Chodźcie, podejdziemy. Idę pokazać, choć pokażemy, jak wyjęta skrzynia biegów, wyjęte amortyzatory. Jak widzicie, nie ma tu w ogóle amortyzatorów. Wczoraj były wymieniane, ale coś się chłopakom nie podobało, bo lekko ciekły, więc są ponownie poszły do przeglądu.
Open! Okay.
W tej chwili odpowietrzają sprzęgło.
Okay.
Sprzęgiełko jest ważne. Też wymienili na nowe sprzęgło.
Później, jak widzicie, zobaczcie, jakie ciężkie kawałki metalu są dołożone. To jest piekielnie ciężkie. Nawet tego nie podniosę. To jest taka wielka sztaba metalu. Kiedy pojawiły się samochody elektryczne, nasze samochody zostały dociążone. Mamy tu prawie 150 kilo, których wcale nie potrzebujemy, ale niestety te kilogramy muszą być włożone, żebyśmy byli równi. Samochód już troszkę poobdzierany, ale dalej ładny. Zobaczcie, jak to wygląda z tyłu. Już odkurzony, to już jest odkurzony samochód. On już jest cały przewietrzony. Most pozostaje, most jest bardzo, bardzo mocny. Mostu nie będę wymieniać. Tego używaliśmy. To jest zapasowa półośka. Tą półośkę, jak urwaliśmy te koło, przekładaliśmy. Klucz, który jest przypięty od razu, tą sieczkę, którą się wyciąga i lecimy dalej.
Specjalne do półosi
Jak widzicie, to jest ten klucz. Przejdźmy w drugą stronę. Widzę, że już nowe klocki założone, bo mieliśmy, bo całe hamulce, bo na maraton muszą być włożone nowe hamulce.
Tak, całe nowe hamulce.
A to już. It's a fresh gearbox, it is my old one. Yeah. To jest właśnie skrzynia biegów. Zobaczcie, dosyć skomplikowane urządzenie. Stąd wychodzi cały napęd. To jest transfer. Tutaj idzie do przodu wał, tu do tyłu. Te wszystkie szybko złączki, całe te systemy. Zobaczcie, jaka to jest poważna instalacja wokół skrzyni biegów. Rozrusznik, pewnie go jeszcze wsadzą. Ten jest przykręcony.
Nie, dali pewnie nowy, mają do skrzyni przykręcony. Żeby było szybciej.
Mieliśmy dzisiaj przygodę. Dogoniliśmy Japończyka w japońskim samochodzie, prosto ze stajni, <laughs> prosto z ProDrive'u.
ProDrive.
Taki Hunter, który się jakoś nazywa, jakąś chińską, jakąś ma chińską nazwę, ale to ProDrive im zrobił.
Nie da się tego wymówić nawet.
Nazywają to jako chiński samochód. Tutaj
I wywalił nam szybę.
dogoniliśmy go i wywalił nam szybę,
Także wpadł kamień do środka.
że Łukaszek mówi, o, kamień mamy. Taka nieduża dziura, ale jednak przeleciał sobie kamyczek przez środek. To jest niesamowite, bo teraz wygląda, że ona jest jak gdyby zatkana, ale ten plastik, który szedł przez środek, kamień przeszedł, poleciał w Łukasza. Na szczęście nie poturbował go, nic się nie wydarzyło.
Nie, no nie był duży.
Przeszkadzamy trochę chłopakom, bo tak naprawdę my tu sobie filmujemy, a oni chcą pokazać. O, tu już jest nowa szyba, właśnie.
Przygotowana,
Zobaczcie, to jest nowa szyba. Będzie gotowa.
grzana.
Podgrzewanie, przełączniki. Zobaczcie, jak wygląda płyta pod samochód. Karbonowa płyta, bardzo mocna, też bardzo lekka jak naprawdę. Zobaczcie, wcale nie jest taka ciężka ta płyta.
Koła na następny dzień już przygotowane. Sobie wyjęli drzwi. Moje drzwi, proszę bardzo, zabrali. O, przyjechała następna Yamaha. Wszyscy się cieszą. Zobaczcie, jak mechanicy od razu biorą się do roboty. Wszyscy biegną dowiedzieć się. A wiecie, kto jest kierowcą?
Chyba nie bardzo jest dobrze. Chyba nie bardzo jest, to się tyłem zaciąga.
Nie bardzo, nie bardzo jest dobrze.
Nie, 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 to jest jak koło z tyłu. Tu jest ten nasz koleżka.
Nasz węgierski kolega. Bardzo źle kółko z tyłu stoi. Zobaczcie, jak jest pochylone tylne koło.
Tak, nie jest dobrze.
Coś się tu dzieje, ale jak dojechał, skoro dojechał do serwisu, to już jest dobrze.
Plus kapek.
I tak dzień po dniu, każdego dnia tak to wygląda. Mechanicy mają bardzo dużo roboty. Nie jesteśmy w żaden sposób potrzebni im tak naprawdę, tylko wynocha z samochodu, idźcie już tam, dbajcie o siebie.
Nie no, powiedzcie jeszcze, co zrobić, nie? Jakie macie zastrzeżenia, prócz tego, co oni robią zawsze.
No tak, nie, no to mamy gotową, pokażemy Wam taką kartkę, w której rozpisujemy punkt po punkcie, skrzynia biegów, zespół napędowy, elektryka, te wszystkie podzespoły i oni wtedy wiedzą, a tak naprawdę wywiad jest taki bezpośredni, ja mówię inżynierom, co się wydarzyło w aucie, co jest do zrobienia i tak sobie, szczerze mówiąc, komunikujemy się, bo oni już nas nie chcą teraz widzieć, oni już robią swoją robotę. Ja rano dostaję naprawdę świeży, idealny, gotowy do walki samochód. Tylko my jesteśmy trochę mniej gotowi do walki i to jest smutne dla nas.
Ale też się przyłożymy, Marcin nam...
Staramy się, no. Przejedziemy te kilometry.
Tak, Marcin nam nas poskłada i pojedziemy dalej.
Przejedziemy te kilometry. Będziemy walczyć, nie poddajemy się. Powinno być tak, że to nie jest tylko kwestia tego, że my jesteśmy teraz wolniejsi, słabsi, ale tego, że jesteśmy przyjaciółmi i nie w takich sytuacjach byliśmy i damy radę. No.
Dokładnie.
Trzymajcie, trzymajcie za nas kciuki.
Do mety.